Niech to dundel świśnie, chciałbym mieć więcej wyświetleń na moim kanale YouTube. Cóż takiego powinienem uczynić, żeby moje statystyki prezentowały się dużo lepiej? Może zacznijmy od tego, żebyś zaczął nagrywać regularnie, ty leniwy śmieciu. Nie no, co ty głupoty gadasz, co by to niby dało? A poza tym w ostatnim czasie miałem dużo ważniejsze rzeczy do roboty. Tak, to było naprawdę ważne. Powinienem poszukać jakiejś inspiracji, żeby stworzyć materiał idealny, żeby się klikał, był przyjazny dla reklamodawców. W takiej sytuacji trzeba zerżnąć z zagranicy. A jak już nas nauczyła historia, nie ma bardziej klikalnych rzeczy niż materiały z YouTube Kids. Więc zobaczmy, co tam dzieciarnia w dzisiejszych czasach ogląda. Masza i Niedźwiedź mówisz. No nie ukrywam, czasami mi się to mignęło na głównej, ale serio? Tyle ludzi to ogląda? 4,5 miliarda wyświetleń! Przecież nas nawet tyle na świecie nie ma. Mowa dzisiaj o niezwykle niepozornym, animowanym serialu dla najmłodszych, produkcji, albo lepiej nie wspominać o tym kraju dla świętego spokoju, sobie nerwów nie psuć, którego premiera miała miejsce pod koniec 2008 roku, ale czasy swojej świetności zaczął on przeżywać dosłownie kilka lat temu na YouTubie właśnie. No ponad 40 milionów subskrypcji na oficjalnym kanale, ponad 38 na anglojęzycznym. Takie liczby nie biorą się znikąd. Ale muszę przyznać, że twórcy naprawdę podjęli decyzję życia, bo zapewne dostali jakieś psie pieniądze za emisję w lokalnej telewizji swojej durnej bajeczki dla dzieci. W końcu mówimy tutaj o kraju, który wysyła na pewną śmierć swoich obywateli do zakręcenia zaworów pod wybuchniętym reaktorem w Czernobylu za 400 rubli.
And of course, any volunteers will be rewarded. A yearly stipend of 400 rubles.
Tak, wiem, że przeżyli, ale wiecie, o co chodzi. A tutaj praktycznie z dnia na dzień dostają miliardowe, setki milionów wyświetleń, więc profit? Ale przekonajmy się dzisiaj, w czym tkwi sekret Maszy i Niedźwiedzia, z nadzieją, że uda nam się odtworzyć ich sukces. Oglądamy. Na początek wypadałoby poznać cały lore tego świata, bo jakim cudem taka mała dziewczynka zaczęła zadawać się kurde z niedźwiedziem? Gdzie są rodzice, ja się pytam? Może w czołówce coś wyjaśnią?
Czy ona ma czapkę z czerwoną gwiazdą na... Naprawdę? U nich wojsko jest na tak niskim poziomie, że zaczynają rekrutować pięcioletnie dziewczynki? Ej, ale to by się zgadzało. Pewnie w jakiejś jednostce się poznali, jak był ten niedźwiedź Wojtek, co Polakom pomagał w trakcie wojny. Ta sama sytuacja. Może rozwiną bardziej ten wątek w pierwszym odcinku.
Pierwsze spotkanie.
Poznajemy Maszę z zespołem Elmirki z przygód animków,
Jest gorsza niż Godzilla!
która znęca się nad zwierzętami, ale ona to zapewne nazywa miłością. Podobnie jak Peta też kocha zwierzątka, dopóki mają z tego hajs. Ot ty gnoju, zwierząt nie lubisz? Będziesz mi tutaj Petę obrażał? Będę! Nie chcę nic mówić, ale gdy jakaś organizacja non-profit ma swoją stronę na Wikipedii, a jedyny rozdział, jaki tam widnieje, to kontrowersje, to musi być coś nie tak. Miejmy nadzieję, że mieszkańcom lasu uda się jednak uciec przed Maszą. A jednak nie. W ogóle czemu oni promują tak niebezpieczne zachowania? Za moich czasów w kreskówkach nie było takich rzeczy. Czasami. Najpierw dobiera się do dzikich zwierząt, ucieka samej do lasu, wcześniej jeszcze było walenie wiadra, a teraz łazi po drzewach, spadnie i się zabije.
Oj, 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 oj!
<laughs> Spadła i się zabiła. Poznajemy również niedźwiedzia bimbrownika. Nikt mi nie wmówi, że gościu w takiej maszynie robi kawę. Nie wspominając o tym, że zaszył się z tym wszystkim w środku lasu. Idealna lokalizacja. Filiżanka i porcelana pewnie tak tylko dla zmyły. Bo można być alkoholikiem, ale z klasą.
Wyczuwam nasłonecznione kartofliska południowej Małopolski.
I tak oto nasz kochany misio wiedzie sobie spokojne sielskie życie, dopóki w jego otoczeniu nie pojawiła się kobieta.
Zniszczyła mu cały dobytek, ogród, nagrody, rower na dodatek. Nie wspominając o obrażeniach fizycznych. Kobieta mnie bije. Udało mu się jej pozbyć, ale wzięły go wyrzuty sumienia, że zostawił ją w lesie i jakieś wilki ją porwały czy coś.
Oj!
Nie żeby sobie na to nie zasłużyła, ale niech już będzie. Jest! Zeżarły ją! I czego ryczysz? Będziesz miał święty spokój, hopie. Nie wspominając o tym, że wasza relacja mogła podchodzić pod jakiś paragraf. Oczywiście, że się znalazła i tak oto zaczęła się ich wspólna przygoda.
Pora do domu.
A ja nadal nie wiem, w czym tkwi sekret tych 1,5 miliona subskrypcji i dziesiątek milionów wyświetleń. A mowa tylko o polskim kanale, nie wspominając o całej sieci, do której możemy zaliczyć... No dobra, to nie wiem, co to za języki. A nie da się ukryć, że dialogi były tam tak bardzo rozbudowane, że trzeba było to przetłumaczyć. Przetłumaczycie też Jasia Fasolę? Fasola. No ale skoro już wiemy, jak to fabularnie wygląda, to może zerkniemy na jakieś bardziej edukacyjne odcinki. Na przykład Bądź zdrów.
Bądź zdrów.
O, no i w dzisiejszych czasach przydadzą się takie porady lekarskie. Co to za toksyczny związek? Bawi się swoim samolocikiem, nagle widzi, że ta do niego idzie, więc musi go schować, bo wie, że ta mu go zepsuje. Jeśli przed jakąkolwiek kobietą musisz kryć się ze swoim hobby, to coś jest nie tak. Chyba że jak w moim przypadku kolekcjonujesz w słoikach, to się nagrywa się?
Co z tobą, chory jesteś? Dobrze, że przyszłam. Ja się na leczeniu znam.
Co ty, dziecko, możesz wiedzieć o leczeniu? A nie, przepraszam, zapomniałem. W ostatnim czasie media nam uświadomiły, że każdy z dostępem do internetu jest ekspertem od wszystkiego. Wystarczy mieć argument pod tytułem Młody jesteś, gówno się znasz. A w internetach żaden nie wie, że jesteś 5-letnią dziewczynką mieszkającą z niedźwiedziem w lesie. Żaden.
Tak. Ciężki przypadek.
Po prostu zjadł większe śniadanie. Nie wyzywaj go od razu od grubasów.
Ciężki przypadek.
Fat shaming mi tu urządza.
Pomoże tylko...
Mycie rąk. Wszyscy wiemy, że na najgroźniejsze choroby ostateczną obroną jest mycie rąk właśnie. Jakby to nie było coś oczywistego. Naprawdę musiał przyjść ogólnoświatowy kataklizm, żeby ludzie zaczęli robić taką podstawową czynność jak mycie rąk, podstawy higieny osobistej. W ogóle jakiś czas temu mignął mi się taki plakat w pewnym środku komunikacji miejskiej. Sposoby ograniczenia ryzyka zakażenia, gdzie były zamieszczone tak przełomowe hasła, jak na przykład umyj ręce po kaszlu, przed jedzeniem, po korzystaniu z toalety, kiedy ręce są widocznie zabrudzone. Umyj ręce, kiedy są widocznie zabrudzone, no dzięki. Dzięki, ocalimy świat. Taką rzecz musiała mi powiedzieć ulotka od Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego. Dziękuję! Unikaj jedzenia niedogotowanego pożywienia. Nie, będę wpierdalał na surowo! Kurczak medium rare.
Bitch, do you know how many germs crip walking on that damn chicken right now? Ain't no such thing as medium rare. You gotta cook that shit.
Choroba nie odpuszcza panu misiowi, zatem trzeba będzie się nim zaopiekować.
A, to ważne, proszę nie wstawać.
Chyba podleczymy go tym podejrzanie przezroczystym płynem z tego baniaka.
Dostaniesz herbatki z malinkami.
To jest chyba najbardziej rozwodniona herbata, jaką widziałem. A sam używam tych samych torebek po 7 razy, więc wiem, o czym mówię.
Lekarstwo przecież powinno być smaczne.
Okej, leczy niedźwiedzia bimbrem, potwierdzone info.
O?
No i co za niespodzianka, gościu tylko symuluje, więc za chwilę się to zapewne na nim zemści.
Nie wstawałeś? I nadal jesteś chory?
<coughs> A no chory jestem, dziewczynko, musisz mi polać jeszcze. Trochę się zapędził z tym swoim udawaniem, więc tak jak mówiłem...
Oj!
Na szczęście Polska Służba Zdrowia czuwa na posterunku.
Wow, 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 wow! I raz, i dwa.
A nie, przepraszam, jedna rzecz się nie zgadza. W Polsce by tak szybko nie przyjechali. Chyba że byłby to jakiś zażygany żul. Wtedy w 2 minuty. Ale to bez znaczenia, czy szybko, czy późno. Ważne, żeby wyleczyli. Może jakaś terapia wstrząsowa, czy coś.
Dokąd?
Kiedy wypadnie ci dysk i zamawiasz kręgarza na NFZ, więc wrzuca cię do jakiejś zdezelowanej karetki z nadzieją, że samo się nastawi.
O, no i pacjent wyleczony. W trakcie całego procesu złamał sobie nadgarstki, piszczele i przy okazji nabawił się zapalenia wątroby typu C, ale przynajmniej już nie kicha. W ogóle to jest bajka dla dzieci, ja tu się powinienem pośmiać, bawić, a nie zebrało mi się na jakieś dywagacje na temat polskiej służby zdrowia. Może coś luźniejszego dla odmiany. Odcinek Uroda ma wielką moc.
Uroda ma wielką moc.
No, a zasobność portfela jeszcze większą. No bo sami popatrzcie, taki przykład. No, sami państwo widzą, nic ciekawego do oglądania tutaj nie ma. 2 na 10, obraz nędzy i rozpaczy, ale zastosujmy taki mały trik i no nagle 6 na 10 chodzący seksiak. Szkoła Andrew Tate'a w praktyce. Powinienem już mieć sześciopak, jakby ta praktyka działała. Ale świnka. <laughs> Przepraszam, ale wychowałem się na braciach Figo Fagot i tak już zostało. Ciekawe, czemu Sebastian zdechnie w samotności. Ale pana niedźwiedzia raczej nie czeka taki przykry los, bo widać gościu ma niezłe powodzenie. Wymienia się magazynami z panią Misiową. Ale musiała się pojawić gówniara na świni i wszystko popsuć.
Juhu! I hej! Jo! Oj.
O nie, kochany, tak się nie będziemy bawić. Sam se ją będziesz wychowywać. Bardzo progresywna kreskówka swoją drogą, role się odwróciły. Ale nie jest ona aż tak roszczeniowa jak reszta społeczeństwa, więc postanawia mu pomóc, wręczając małej magazyn modowy. Oj, to nie skończy się dobrze.
Więc to taki jest sekret nieziemskiej urody.
A czym jest sekret nieziemskiej urody? Może wyjaśnisz nam to w postaci piosenki? Nie.
Gdy ktoś nigdy się nie zmienia, to wychodzi na jelenia.
Co?
Gdy wyglądasz tak zwyczajnie, nudno i przewidywalnie, nie kochają cię,
Co to za toksyczny szajs?
nie podziwiają cię.
Jak będziesz wyglądać normalnie
Gdy wyglądasz tak zwyczajnie,
i nie spełnisz standardów piękna wykreowanych przez media, które i tak są niemożliwe do zrealizowania, czy to ze względów finansowych, czy jakikolwiek innych, to nikt cię nie pokocha.
Smutne to, ale jakże prawdziwe!
Znowu wszyscy będą ciebie chcieć.
O, i teraz bezpośrednia wiadomość do naszych pięknych pań, a właściwie do brzydkich pań, bo według Maszy, jak się nie pomalujecie i nie zrobicie sobie włosów lokówką,
Gdy się pięknie umalujesz, włos lokówką potraktujesz.
to nie możecie wyjść na miasto, bo wstyd. Tfu!
Makijażem to jest pewne, z żaby zrobi się królewnę.
Żaba w królewnę. O kurde, ale grubo! Bo bez makijażu nikt cię nie będzie chciał. Nikt! Nikt! Rozumiesz? Rozumiesz to? Dotarło do ciebie? Ty poczwaro niemyta!
Ale jest sposób na cudowną zmianę losu.
Bo to nie jest tak, że popkultura i w sumie kobiety same na sobie nie wymusiły jakiejś dziwnej potrzeby makijażu, który kompletnie zmienia twarz, co nie? Podczas gdy dla 85% mężczyzn oznaką piękna nie jest twoja stara malowana, tylko szczera, inteligentna rozmowa, bliskość, zrozumienie, uśmiech ukochanej osoby o poranku. Jeszcze próbują się odratować na koniec tym tekstem.
Gruba warstwa makijażu zjada cały wyraz twarzy, bo we wszystkim miarę trzeba znać.
Najpierw nawrzucała wszystkim dziewczynkom, które to oglądały, że są brzydkie, wyglądają jak żaby.
Z żaby zrobi się królewnę.
A na koniec trzeba mieć umiar. Już za późno, szkody narobiłaś, hashtag Masza is over party. Młoda poszła o krok dalej i otworzyła cały salon piękności dla zwierząt.
Czarodziejka. Salon urody.
Na szczęście przyszedł niedźwiedź samiec alfa i wyjaśnił towarzystwo.
A moja uroda, moją urodę nieziemską całą mi wytrzęsie!
Całą urodę i piękno, jakie masz, znajdują się w środku i takich rzeczy nie da się wytrząść. I tym pozytywnym akcentem zakończymy, bo ja nadal nie wiem, w czym tkwi sekret tak potężnego sukcesu tej serii.